Dzień dobry w czwartek, słuchajcie. Tym razem zaczynamy tego vloga nieco później, w drugiej połowie tego dnia. Zrobiłam sobie herbatę z imbirem, z cytryną i z miodem, ponieważ mm, wieczorem wczoraj zaczęło mnie coś łamać. Mam tutaj jeszcze pod ręką właśnie termometr, mierzyłam sobie temperaturę. Teoretycznie było ok, trzydzieści siedem i jeden i ja ogólnie zazwyczaj mam taką delikatnie podwyższoną, więc mam nadzieję, że to takie, wiecie, tylko jakieś mylne wrażenie i że zaraz wszystko będzie ok, ale wyskoczył mi też zajad. Mam w ogóle wysyp po prostu na twarzy przez retinol. E, mówiłam Wam ostatnio, chyba wspominałam we vlogu, że wprowadziłam e, parę tygodni temu retinol i jeszcze mi się utrzymuje ten taki, wiecie, wysyp, więc staram się na bieżąco tak cały czas nawilżać skórę, ale różnie bywa. Zrobiłam sobie też śniadanie. Dzisiaj będę miała omlet z pieczarkami i po zjedzeniu, po wypiciu herbaty, po ogrzaniu się trochę, bo jeszcze wiecie, no jeszcze nie ma sezonu grzewczego, a już jest w mieszkaniu naprawdę zimno. Chcę się trochę ogarnąć i będę wystawiać ubrania na Vinted, zrobić ogólnie takie porządki w szafie, zmienić ją z letniej na, na jesienno-zimową. Wczoraj w ogóle byłam u krawcowej, zostawiłam dwie pary spodni i dwie spódnice do zwężenia i to takie ubrania, które w ogóle czekały już od roku czy dwóch lat nawet na to zwężenie, więc to już był taki ostatni dzwonek dla nich. Gdybym teraz tego nie zrobiła, to po prostu pewnie właśnie też bym je wystawiła na Vinted, a szkoda, bo bardzo je lubię, w sensie podobają mi się i chcę, żeby były dopasowane. Przyniosłam też już właśnie z piwnicy moje loafersy, moje botki, jakieś swetry z tamtego roku, więc będę robiła przegląd i zobaczę przy okazji, czy potrzebuję czegoś jeszcze na tę jesień, na tę zimę, jakiegoś uzupełnienia, jakichś nowych swe-, nowych swetrów, czy coś w tym stylu, żeby po prostu wiedzieć, czy jest sens w ogóle coś kupować, czy jednak um, wszelkie zakupy odzieżowe będą po prostu zwykłą fanaberią. I jeszcze oprócz um, ogarniania tutaj kwestii domowych, dzisiaj wyjeżdżam wieczorem do Warszawy. Dosyć spontanicznie to wyszło, ale jutro będę brać udział w sesji zdjęciowej dla marki Glov. Będę modelką, mm, więc tym bardziej dobija mnie kwestia zajada, <laughs> kwestia pryszczy, kwestia tego, wiecie, dziwnego samopoczucia i dlatego teraz walczę z tym wszystkim, żeby jutro, jutro? Tak, jutro z rana być już na siłach i dać siebie na tej sesji wszystko. Także znikam zajadać śniadanie i widzimy się już w trochę bardziej ogarniętej wersji. Dobra, słuchajcie, ja już się ogarnęłam, pomalowałam się tak na szybko, przebrałam się i zrobiłam sobie jeszcze jedną herbatę i powiem Wam, że czuję się coraz gorzej. Muszę poszukać, czy nie mam w apteczce jakiegoś, wiecie, Gripexa, Theraflu. Jak nie, to jeszcze wyskoczę do apteki niedługo, myślę, żeby naprawdę podratować się przed tą sesją. Szczególnie, że na dniach czeka mnie nie tylko sesja, ale też w piątek Jadę do siostry pomóc jej ogarnąć studio, ponieważ w sobotę robi taką, taki event charytatywny. Będę też właśnie brać udział w pilatesie u niej, w takich wykładach z psychiatrką i wieczorem jeszcze idziemy na imprezę urodzinową mojego brata. Także <laughs> naprawdę mam, mam poważne plany, w których bardzo bym chciała uczestniczyć i nie chcę ich zawalić i dlatego właśnie muszę wziąć się w garść i ogarniać. Czuję też w ogóle, że coraz bardziej nosowo gadam i coraz bardziej mi tam, wiecie, coś siada na zatokach. W każdym razie zamówiłam sobie, słuchajcie, dwa pojemniki takie plastikowe z Allegro. Jeden z nich już zapełniłam butami, a drugi zostawiłam sobie na takie typowo letnie ubrania, czyli spodenki, jakieś takie mega odkryte topy, które, których po prostu nie wpasuję w jesienne stylizacje. Nie chowam wszystkich jakichś, wiecie, topów na ramionczka i tak dalej, no bo czy na przykład pod swetry, czy gdzieś tam do jakiejś, nie wiem, koszuli, narzutki, cokolwiek, to wszystko jeszcze będzie siedzieć, ale takie właśnie typowo letnie stylizacje raczej sobie tutaj wszystkie pochowam, żeby nie zajmowały mi miejsca w szafie i żebym właśnie mogła zrobić sobie przestrzeń na zajmujące więcej miejsca swetry. Także co, teraz szybki przegląd szafy, poodkładam przy okazji rzeczy, które będę chciała wystawić później na Vinted i będę zajmować się robieniem zdjęć, wystawieniem tych ofert i tak dalej. Także do pracy, rodacy. W tle odpaliłam sobie YouTube'a, dokładniej Gosię Sacałę i jej analizowanie ostatnich występów dzieci w konkursie na Eurowizję i zaczęłam składać ubrania. Tak jak mówiłam wcześniej, mało co tak naprawdę wylądowało w tym koszu letnim. Bardzo wahałam się w wielu przypadkach, czy pakować to do pudełka, czy jednak użyję tych ubrań w jakiejś stylizacji jesienno-zimowej. I doszłam do wniosku, że mam całkiem uniwersalną szafę, jeśli chodzi właśnie o pory roku. Oczywiście takich spodenek typowo jeansowych jesienią czy zimą nosić nie będę, chociaż jak byłam w podstawówce, to taka moda jeszcze była. Ale na przykład jeśli chodzi o jakieś takie, wiecie, miniówki, wiskozowe sukienki, takie niby typowo letnie, to i tak można je ograć śmiało z cienkimi czarnymi rajstopami, z płaszczem i z loafersami na przykład, albo też z cięższymi botkami, żeby dodać trochę pazura takiej stylizacji. Ustawiłam sobie telefon i zaczęłam robić zdjęcia ubrań, które chciałam wystawić na Vinted. U mnie niestety jest ten problem, że jest sporo ubrań jeszcze z metkami, ewentualnie nałożonych dosłownie raz, albo takich bez metki, ale nigdy nie noszonych. Niestety jestem bardzo słaba w zwracanie rzeczy, często po prostu termin czternastodniowy mija, a ja zapominam to wszystko odesłać czy zanieść z powrotem do sklepu i ląduję z kupą ubrań, których nie nałożę i później muszę stracić dużo pieniędzy na sprzedawaniu ich na Vinted. Po zrobieniu zdjęć siadam sobie na kanapie, biorę wszystkie ubrania pod siebie i spisuję ich dane, między innymi markę, skład produktu czy rozmiar z metki i rozmiar, który ja bym sugerowała.
Słuchajcie, sprawa ma się tak, że wystawiłam <laughs> parę minut temu to ubranie na Vinted i już sprzedało mi się osiem ubrań, z czego pięć w jednym zestawie. Mam taką dziewczynę, to jest chyba w ogóle moja obserwatorka, która za każdym razem, przy każdej mojej dostawie ubrań na Vinted pisze, czy coś będzie jeszcze, czy coś będzie jeszcze i czeka, i czeka, i czeka i właśnie zbiera e, takie zestawy. <laughs> Taka, wiecie, wierna fanka Vintedowa. E, o, kolejna rzecz się sprzedała. Super. <laughs> I niestety większość dziewczyn wybrała, słuchajcie, wysyłkę D P D, a z D P D to jest tak, że ja muszę wydrukować etykietę, a drukarki w domu nie mam, bo zepsuła nam się drukarka w magazynie, więc swoją domową oddałam do magazynu, więc <laughs> będę musiała wydrukować właśnie albo w magazynie tę etykietę, albo poprosić Kubę, żeby wydrukował mi ją w pracy. Ale jedna paczka na pewno będzie paczkomatowa, a tam nie trzeba etykiety drukować, tylko można napisać ten numerek, taki etykietę cyfrową zrobić. A ja i tak muszę do paczkomatu skoczyć, bo tam czeka na mnie mój, mój zakup z Vinted. Plus um, jeszcze zajdę sobie do apteki po coś do picia, typu właśnie Gripex, Theraflu, tak jak Wam wspominałam. Także teraz szybko i tak spakuję te ubrania już, te, które się posprzedawały, żeby mieć je w zapasie do wysłania gotowe i, i będziemy właśnie zbierać się na te przyjemne zakupy. Przeszłam do pakowania wszystkich ubrań, które się sprzedały. Zazwyczaj psikam paczkę jakimiś perfumami, żeby przyjemniej było ją otwierać, bo wiadomo, że i tak każdy pierze, tak myślę, <laughs> ubrania kupowane z drugiej ręki. I jeszcze dla tej mojej wiernej kupującej dodałam próbki kosmetyków do włosów. I tak prezentują się moje dwie półki z ubraniami. Na górze mam górę, czyli wszystkie ubrania typu swetry, long sleeve'y, koszulki na krótki rękaw i na ramionczka. A na dole mam doły, czyli spodnie, spódnice, ewentualnie jakieś spodenki. Z kolei w drugiej części szafy mam wieszaki i jak widzicie, jest tutaj sporo takich też letnich sukienek, które ewidentnie sobie zostawię, bo bardzo lubię właśnie stylizować je również jesienią i zimą. I tak prezentuje się całość zapakowanych ubrań i uznałam, że poczekam na Kubę z wyjściem z domu, bo super mocno padało i wiało i nie chciałam się jeszcze dobić. Pojechaliśmy z Kubą jeszcze na zakupy do Lidla i do apteki i zajechaliśmy do Maka przed moim odjazdem. Ja sobie wzięłam herbatę, żeby milej spędzić ten czas w pociągu i żeby mieć czym popić moje leki, które kupiłam na gorączkę. I powiem Wam, że już tutaj czułam się naprawdę słabiutko. Dobry wieczór, ja właśnie zameldowałam się w hotelu i będę ogarniać szybko pielęgnację. Szybko zarówno jeśli chodzi o włosy, jak i jeśli chodzi o twarz.
Teraz będę robić demakijaż. Nie pakowałam do walizki jakoś dużo rzeczy, jeśli chodzi o moją całą pielęgnację twarzy, to to jest wszystko, ta mała kosmetyczka. Nie pakowałam też kosmetyków kolorowych makijażu, ponieważ jutro będę miała makijaż i będę na sesji, a więc uznałam, że jest to zbędne. Demakijaż będę wykonywać tymi dwoma produktami. Pierwszy z nich to hydrofilowe masło do oczyszczania od Mawawo, a drugi z nich to żel myjący od Resibo. Nie wiem, który już z kolei jest to moje opakowanie. E, miałam od niego, wiecie, jakieś przerwy, skoki w bok do innych produktów myjących, ale jak nie wiem po co sięgnąć, to właśnie wracam do niego, bo jest ultra wydajny, no i super oczyszcza buzię bez ściągnięcia. Jeśli chodzi o moje samopoczucie, to jest już troszeczkę lepiej, dlatego że wzięłam tabletki w pociągu i udało mi się odrobinę jeszcze zdrzemnąć. Mam nadzieję właśnie, że ta pielęgnacja przebiegnie bardzo szybko, że szybko umyję włosy, wypielęgnuję je, wysuszę, po prostu nakręcę je na wałek i będę mogła iść spać. Na moje szczęście i nieszczęście jutrzejsza sesja zaczyna się dość późno. Ja mam zjawić się w studio Glov dopiero o jedenastej i po jedenastej dopiero będziemy jechać na miejsce. Mówię, że na szczęście, no bo mogę trochę odpocząć, dłużej pospać, co jest na plus z racji mojego stanu. A na minus jest to, że no w związku z tym, że później zaczniemy, to też później skończymy. Zanim będę brać na ręce żel, to jeszcze myję sobie dłonie mydłem, ponieważ nie lubię mieć później takiego tłustego opakowania od żelu. Mydełko zaaplikowane, teraz czas na żel i ten krok u mnie jest podwójnie, czyli pierwsze mycie żelem jest po to, żeby zmyć resztki produktów do makijażu, a drugie mycie żelem jest po to, żeby już tak docelowo oczyścić buzię. Jestem w ogóle tak wściekła na ten timing, nie dość, że to przeziębienie, to jeszcze właśnie zajad, ten wysyp pryszczy po retinolu, no po prostu zawsze jak wiecie, coś się dzieje, <laughs> to wszystko, wszystko po prostu idzie po kolei nie tak. Staram się ten masaż wykonywać dokładnie i dosyć długo. I druga porcja żelu. Czuję po prostu już pod plecami jeszcze nowe guzki. Masakra. Tak jak mówiłam, pielęgnacja dzisiaj nie będzie zbyt skomplikowana. Użyję kremu pianki od Bielendy. To jest ta seria Blue Matcha. To jest dosyć lekka konsystencja, nawilżająca, ale będę szukała czegoś, jakiegoś serum nawilżającego. Tak właśnie typowo pod ten krem. I pozwólcie, że jeśli chodzi o mycie włosów i suszenie i stylizację i tak dalej, to nie będę tego wszystkiego nagrywać, um, ponieważ w ostatnim vlogu pokazywałam Wam wygładzanie włosów, więc właściwie bym się po prostu ze wszystkim powtarzała, a też bez nagrywania tego wszystkiego po prostu Coś tu stuka, zejdzie mi szybciej i szybciej położę się do łóżka, a w obecnym stanie jest to zdecydowanie wskazane. Więc pokażę Wam tylko na szybko, czego dzisiaj będę używać. Podwójne mycie szamponem helatującym od Tołpy. Jest to szampon średniej mocy. Ostatnio mój ulubieniec, bardzo, bardzo się z nim polubiłam. Jeśli chodzi o odżywkę, to tutaj emolientówka z silikonami od Anwen we współpracy z Klaudią Matuszewską i do stylizacji użyję kremu od Vita Native, a jako serum silikonowy wzięłam sobie Elseve Magiczna Moc Olejków. Mimo że wiedziałam, że w hotelu będzie suszarka, to oczywiście wzięłam swojego Philipsa, żeby suszenie przebiegło sprawnie, szybko i bezpiecznie. I jeśli chodzi o wałek, na który będę nakręcać włosy na noc, to właśnie jest to mój ostatni ulubieniec, czyli wałek od Glov, czyli marki właśnie, u której jutro będę występować na sesji. Bardzo wygodny, mięciutki, no uwielbiam go. Także lecę się ogarniać. Mam nadzieję, że ta noc sprawi, że magicznie odżyję i pokażę Wam się jutro już w dużo lepszym stanie. Buziaki. Dzień dobry, dzisiaj piękna poranna wersja mnie. Nałożyłam sobie maseczkę z Apis. Jest to maska dla cery z problemami naczynkowymi. Jest to produkt, który zawsze łagodzi moją buzię, tak ją zmiękcza i nawilża. I uznałam właśnie, że wezmę coś takiego na dziś, skoro pielęgnacja wieczorna ma być taka basic, to przynajmniej sobie dodam mm, trochę luksusu z rana. Zaraz będę ją zmywać, ściągnę też mój wałek i będę szła na śniadanie, ale zanim śniadanie, to jeszcze zrobiłam sobie herbatę w pokoju. Powiem Wam, że naprawdę czuję się lepiej. Myślę, że te leki mi pomogły, plus może to była jakaś taka jednodniówka, nie wiem. W każdym razie pamiętajcie, żeby zawsze myć te kubki hotelowe, bo jest dużo głosów, również wśród osób, które właśnie pracują w hotelach, że te kubki są po prostu wycierane tą samą szmatką, którą jest ścierany kurz, więc zawsze wiecie, mydło, myć ręką i ewentualnie jeszcze jakieś wyparzenie. A herbaty ogólnie w hotelach zawsze są, ale wzięłam sobie wczoraj przed wyjazdem jeszcze po prostu Liptona zielonego, bo ja czarnej herbaty no po prostu nie znoszę i tego osadu wręcz, który zostaje w buzi później. Znikam dalej się rozbudzać i widzimy się zaraz na śniadaniu. Jak to w hotelach na śniadaniu był dostępny szwedzki stół, ja zawsze biorę trochę słonego i trochę słodkiego. I wracając wzięłam z recepcji zestaw z jednorazową maszynką do golenia, bo zapomniałam swojej. Sesja rozpoczęła się z minimalną obsuwą, powiedzmy. Na początku miałam zrobione kilkanaście zdjęć, później kilka godzin przerwy, w trakcie których niestety moje samopoczucie po prostu ogromnie się zepsuło. Jak rano było wszystko w porządku, tak koło godziny czternastej poczułam, jak bierze mnie gorączka i miałam wręcz wrażenie, że poklatkowo mrugam. Na moje włosy nakładane było coolcurl, ale patrzcie w ogóle w jaki sposób. To wygląda po prostu jak jakaś gotowa fryzura do wyjścia. Absolutnie przepięknie. Cool Curl to właśnie ten wałek, którego używam sama w domu, tylko tutaj w wersji czarnej wystąpił. I to była sesja z okazji zbliżającego się Halloween, więc finalnie wylądowałam z takim makijażem i z koroną i z dużymi różami na głowie. W sumie pierwszy raz widziałam się w takim wydaniu i kusiło mnie, żeby pojechać tak pociągiem do domu, ale uznałam, że nie wiem, w jakim stanie będę, kiedy wrócę już do mieszkania i czy będzie mi się chciało tak dokładnie to zmywać, więc <laughs> zmyłam to jeszcze przed wyjazdem. Hejo, nie odzywałam się od rana, bo dochodziłam do siebie, postanowiłam się wygrzewać pod kocem ym, i nie pojechałam do siostry na event w jej studio, niestety, czego bardzo żałuję, ale przynajmniej w tym czasie mogłam dojść do siebie i faktycznie czuję się już lepiej, nie to co wczoraj, kiedy wracałam pociągiem, wtedy to po prostu czułam, że gałki oczne mi się gotują. Umyłam przed chwilą włosy i wysuszyłam je. Nie robiłam tego na szczotce tej do modelowania, po prostu przeczesywałam w międzyczasie taką szczotką paddle brush, żeby wyszły na prosto, ale nie jakoś super porządnie, nie skupiłam się na tym, żeby się jakoś mocno nie spłoszyły i tak dalej, bo będę je dzisiaj nawijać na lokówkę. Chciałam, miałam taki plan, żeby nakręcić włosy na wałek i po prostu rano umyć głowę i przez cały dzień ten wałek mieć na niej. Ale nie byłam w stanie rano tego jeszcze zrobić, nie czułam się na siłach, żeby po prostu umyć tę głowę tak szybko, więc to będzie mój szybszy sposób na takie właśnie hollywoodzkie fale. Jeśli chodzi o lokówkę, ja używam Philips senseiq. Dostałam ją w ramach współpracy, ale to nie jest materiał sponsorowany. Tutaj możemy sobie wybrać, w którą stronę chcemy kręcić nasze loki, temperaturę, czas trzymania tej lokówki, włosów w tej lokówce. Chociaż i tak możemy oczywiście jakby manualnie wyciągać konkretne pasma z niej wtedy, kiedy tego chcemy. Więc co, ja się zabieram do roboty, kręcenie włosów, makijaż i idziemy na imprezę urodzinową. Wybieram sobie pojedyncze pasmo, upewniam się, że jest rozczesane, że nie ma tutaj żadnych splątań. Wkładam je mniej więcej w połowie. Naciskam wtedy ten guzik, który wciąga końcówki. Podciągam do nasady i włosy mi się już tutaj nakręcają same. Słychać takie pikanie i kiedy jest tytydym, to znaczy, że możemy już to pasmo wyciągnąć z lokówki. Właśnie tak. Nie zawsze to wyjdzie, szczególnie właśnie kiedy gdzieś tam zbyt szybko pasmo jest nawinięte, jakoś niedokładnie na przykład trzymałam czy coś, ale wtedy właśnie mogę sobie to na spokojnie poprawić. Teraz powinno być dobrze. Zgadza się. Ogólnie sporo osób boi się takich lokówek automatycznych, bo na pewno widzieliście filmy, gdzie te włosy są wkręcane, urywane, spalane i tak dalej. W tym przypadku jeszcze nie zdarzyło mi się, żebym jakoś zablokowała sobie włosy w niej i uważam, że bardzo trudno o to. Ja nie zawsze czekam do tego potrójnego czy poczwórnego pikania, dlatego że po prostu mnie często irytuje, więc już wolę nawet odpuścić ten guzik i potrzymać włosy jeszcze w lokówce, niż czekać, aż konkretnie mi to zapika. Na przykład mogę sobie tak odpuścić, nie ma nawet tego pojedynczego pikania, a i tak sobie poczekam tyle czasu, ile uważam, że potrzeba.
Czasami zmieniam sobie kierunek skrętu przy konkretnej stronie, żeby nie było takiego efektu komunijnego, bo często ym, ta lokówka tak mocno zbija włosy w loki, że kiedy kręcą się w tę samą stronę, to po prostu tworzy się taki jeden wielki pukiel, więc aby tego uniknąć, właśnie czasami sobie to wszystko przekręcam i teraz będą włosy kręcić się w prawo. Ta lokówka ma też taką opcję, że możemy po prostu kliknąć tutaj na środek i wtedy sama będzie losowo wybierać kierunek skrętu. Kiedy używałam jej po raz pierwszy, nie byłam tego świadoma, bo oczywiście kto by czytał instrukcję, i właśnie ona była tak automatycznie po prostu ustawiona tutaj i nie mogłam <laughs> dojść do tego, dlaczego tak właśnie losowo mi to robi. Byłam wkurzona na przykład, że nie w tę stronę zakręciła mi pasmo przy twarzy, co jest już bardziej, uważam, istotne, więc warto mieć to na uwadze. Jak widzicie, loki na świeżo wyglądają tak typowo komunijnie, ale wystarczy je rozczesać, dodać trochę serum silikonowego, w tym przypadku używam ponownie Elseve Magiczna Moc Olejków i wtedy wszystko już pięknie się wygładza i włosy prezentują się naprawdę super. Dzisiaj postawiłam na taki mocniejszy makijaż. Jeśli chodzi o stylizację, nałożyłam jeden z moich ulubionych jeansów o takim kroju nogawki w A, a na górę założyłam taki koronkowy gorset z Intimissimi. Włosy, uważam, wyszły naprawdę bardzo ładnie. Tutaj pokazuję Wam zbliżenia z makijażem i przypominam, że każdy ma fakturę skóry i każdy ma jakieś niedoskonałości, żebyście przypadkiem nie porównywali się do super wygładzonych i wyretuszowanych twarzy z internetu. Biżuteria oczywiście Katie's, a pierścionki od mojej babci. Dzięki za oglądanie.